Dzień dobry. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Okropnie. Czuję się trochę lepiej niż wyglądam, chociaż mm, patrząc na to, tak, zawsze, zawsze tu mam tego syfa, nie? Jak mam okres z tej strony tu na brodzie, czy nie? Zasłaniam ci? Tak, nie, nie wiem, może.
Nie wiem, może masz.
No nie pogadasz z tym człowiekiem.
No gdzieś masz, ale czy masz w tym samym miejscu, skąd mogę wiedzieć?
No, szesnaście lat oglądasz mojego ryja.
No ale na YouTubie to nie widać.
Nie, <laughs> że oglądasz, czy... czy...
Na YouTubie oglądam, no.
Na, na, co?
Na YouTubie oglądam.
Jedziemy we trójkę, jedziemy oczywiście. Gdzie? Uwaga, trzy, dwa, jeden, zero, zgadliście. Do szpitala. No właśnie, znowu. Ale jedziemy tak na, na chwilkę, bo później też y, dziewczyna Laury, przy, do Laury jedziemy, później dziewczyna Laury przyjedzie, nie chcemy siedzieć, wiecie, niech ma tak raz my, raz ona i tak dalej. No bo dzisiaj na pewno też nie wyjdzie, wczoraj y, wiedziałam, że nie wyjdzie. Pewnie będą czekać znowu do poniedziałku, wtorku może i dopiero, tak mi się wydaje, więc nie ma tu co. Dziecko sobie zażyczyło y, ulubionych rzeczy, więc pierw zajedziemy do, no, do Lidla. Tam Lidl jest po drodze, albo chyba, że do Aldiego przedtem. Już mamy blisko, żeby zjechać.
Gdzie?
No, przed Clyde'em.
A.
Nie przed Clyde'em, tylko tam...
No, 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 no.
Y...
Ja nie wiem w ogóle, czemu ja tędy pojechałem, nie? Tak, tak w ogóle. A nie drugą stronę.
No bo to już chyba, już chyba z przyzwyczajenia, nie?
Nie ten szpital.
Na pamięć.
Mm.
Na pamięć i ten... Nie zasłaniam ci teraz telefonem.
Mm.
Dużo ludzi, dużo. No i niedziela. I jak niedziela, to tylko do Lidla, do Lidla. Czy to, to jakoś tak było, nie? Także jedziemy do Lidla. Kupić jakieś chrupeczki na meczyk, bo ja swoje wczoraj zżarłam. Russell, ty zjadłeś wczoraj już swoje? Chrupki? No. Także na meczyk musimy mieć i musimy zdążyć na ten meczyk, nie? Po trzeciej jest? No, zobaczcie, tyle rzeczy trzeba załatwić. Niby nic, a jednak coś. No.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Dzisiaj, dzisiaj już chyba po meczu zrobię, nastawię yy, owoce na ten, nastawię, wstawię do, no prze, do, żeby nalewkę, no to zrobimy jedną. Mam już kiwi, jak widzieliście, to zakupione, także zrobimy pierw tą nalewkę z kiwi, bo ona musi tam minimum dwa tygodnie stać, więc zajmiemy się nią. Bo mandarynkowa yy, niby też dwa tygodnie, ale może być wcześniej. <laughs>
Nie?
Co? Co, kochanie? Co, he? Włączyłam kamerę i ty nie wiesz co. Chciałam wam powiedzieć, że to jest w sumie jeden z najnowszych szpitali, nie?
Mhm.
Bo tak przez chwilę się zatkałam. Musisz teraz jechać prosto i tam. Czyli widzisz, teraz robisz, bo jakbyś tu wjechał,
Czemu pojechał stamtąd? A tu jest do skrętu? Czy to jest do autobusów, czy coś? Nie.
nie wiem, chyba
To jest ciągła linia, nie wiem dlaczego.
mm, też nie wiem. O, to dlatego to jest tak wielkie, zaraz wam pokażę z drugiej strony. Znaczy w szpitale wszędzie chyba są duże. Zobaczcie to. Mm. Kosmos, co? Wow. Robi wrażenie.
Dają ja mówię im, nie dawajcie mi więcej.
Ale oni muszą ci Laura dać. My, my, ja jestem w szpitalu, ale Laura nie chce się pokazać, to nie pokażę. Masz taki ładny pokój. Naprawdę ładnie tu jest. Nie pokażę jej, tylko pokażę naokoło.
Cały czas chodzą i budzą mnie.
Słucham?
Cały czas chodzą i budzą mnie.
No, muszą. Idę do kibla pokazać. Bo to nie można chyba dla pacjenta, nie? Znaczy dla... A nie, nie ma nic napisane. Muszę prezentację zrobić. Nie masz tam żadnych takich...
Sprawdzałeś inne teczki?
Nie wszystkim.
Tak. Tak samo mówią.
Musicie to zobaczyć.
Wszyscy obiecuję, że im zaraz zabrałam, tam sobie zapalić.
Wszystko jest nagrane. To moje dziecko czeka na windę. Tam jest choinka, tam jedziemy na dół. Zaraz jej coś kupię. O, ona idzie. To są jakieś biura lekarzy. I dopiero tam są oddziały w środku, tam gdzie są te drzwi. Te, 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 te. I te.
Tak się cieszysz, że ci wygrali, Francuzi, tak? Ty za Polakami masz, a nie za Francuzami. Au, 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 au. Wszystko zwala pies. Wszystko zwala. Będziemy otwierać kalendarze. Bombki pozwalały? Ty? Dlaczego? Przecież był, o, był mecz, to może się Prze, przegrany był.
Ale było wczoraj.
Nie, bo my, je, je ten. Whatever. I don't care. I tak przecież mecza nagrywałam się. Przecież jest to jeden dzień do tego. Dobra, otwieramy synu.
Już?
No.
Czy już dzisiaj piąty?
A Misiu, możesz to wytegować?
Oj, oj.
Yy, tak, synu.
Już piąty?
Tak.
To szybko bardzo leci.
Dobrze wiesz, że nie jest piąty, tylko my jesteśmy jeden dzień early ze względu na to, że do vlogmasów potrzebowaliśmy, żeby było na bieżąco z datą.
Ale i tak tak dużo. O, dalej.
Czyli musieliśmy jeden...
Mam nadzieję, że będzie trufel.
Nie wiem.
Wczoraj też miałeś nadzieję i była mała kulka i był trufel, tylko taki mały, tak?
O, tak te same.
Te same.
Może drugi raz będę miał trufel.
Teraz daj tacie. A później przejmiesz kamerę i dasz mamusiowi.
Tak.
Tata musi sobie zapalić światełko. Szukasz numerku pięć. Tak dla przypomnienia.
Tu jest.
Ciężkie są, nie? Dziewczyny piszą, że bardzo fajne są te...
Pear.
Co? Gruszka?
Mhm.
O kurde, bardzo...
Pear flavor cocktail mixer.
Się mówiliśmy, że zrobimy sobie i każdy spróbuje. Znaczy się w sensie, że będziemy robić te, nie?
To na święta pić z ginem.
Później na święta, nie? Z dżinem i sobie misiu zbiera tutaj to wszystko. I każdy będzie mógł po łyczku spróbować i tyle.
Zbieracki.
Takie, te chipsy to masz, <laughs> papierki. Tak, taki mamy pomalutku, no.
Tak mam otworzyć?
Otwórz mamusi i daj. Mamuś, proszę.
Bardzo łatwo znaleźć te na tym, nie?
Trzymaj. Nie, no, bo są takie fajne, duże.
Takie wielgaśne.
Znaczy bardzo łatwo, piątka. Tu jest. Ostatnio był pędzelek, no to teraz prawdopodobnie... Dziękuję.
Czysta pędzelka.
Prawdopodobnie też pędzelek, no. Po takim yy, odgłosie.
Mhm. Legi!
Ale ty patrz, co nagrywasz, bo później... Nie, nie pędzelek, tym razem jest to kredka. Uuu!
A ja taką potrzeby, po, potrzebowałam i to jest kredka liner Steri Sticks i to jest black. Miękka jest, uuu, fajna. I wtedy robimy tak, tak i pyk, pyk, pyk do roz. Ale ona jest też taka z, z robinkami brokatu, patrzcie.
O wow.
Widać to?
Fajne. Aha. Brokat.
Dlatego piszę, że jest stara, stary.
Złoty.
Stick. Dobra, okej. Także co? Mieliśmy nagrywać. Wszystkie są takie brokatowe, świąteczne. Fajne. A, to już zamknęłaś. No to co? Do jutra. Do szóstego. Pa, pa.
Do Mikołajków.